Dzień dobry, dzień dobry. Nie zwalniamy tempa. Karta Rada Dnia. Talia jak zawsze The Crystal Power Tarot. Dokładnie ta. I patrzmy, patrzmy szybko, co na dziś, jaka karta rada. Ja wiem, że tych filmów ostatnio jest dużo. Ja po prostu mam dużo czasu, dlaczego mam ich nie tworzyć. Rozumiem, że niektórzy mogą mieć przesyt, ale pamiętajcie, wybiórczo. Nie musimy oglądać wszystkiego. Dobrze, karta rada. Już sprawdzamy. Przypominam, czytanie na pełnię jest już gotowe. Zachęcam, żeby spojrzeć. A już teraz, jak zawsze, kolejno od barana. No to teraz poleciałam z tym tematem. Od baranka do byka. Baran na dziś. Byk. Bliźnięta. Rak. Lew. Panna. Waga. Skorpion. Strzelec. Koziorożec. Wodnik. Ryby. Klasycznie od baranka do ryb. Lecimy. Baranki na dziś. Co tu mamy dla Was? Mag, bardzo fajnie. To jest energia, która już jakiś czas się pojawia u baranów. Myślę, że to jest ciągle ten sam temat. Kwestia wiary w siebie, której, nie wiem, może Wam brakuje. Na pewnej płaszczyźnie w Waszym życiu nie czujecie się zbyt pewnie. I to jest też dla Was lekcja, bo ta pewność siebie jest wymagana wobec tego, co chcecie osiągnąć. Nie ma miejsca na zwątpienie w tym, co tutaj robicie. Pełna wiara w swoje możliwości, w to, że się uda. To jest rada dla Was na dziś. Manifestuję perfekcyjnie to, czego pragnę. Pragnienia. Pamiętajcie, musicie wierzyć, że one się spełniają, bo macie wątpliwości i to Was blokuje. Pozdrawiam. Dobrze, byk. No i byk fajnie, czwórka buław, bezpiecznie, fajnie, śmiesznie, są ludzie wokół nas, jest przyjemnie po prostu. Czwórka buław, ogólnie czwórki są takie bezpieczne, czwóreczka buław jak najbardziej, do tego wnosi też jakąś uciechę, radochę, nie jesteśmy jacyś tacy pozamykani, te ograniczenia jakby są dobrowolne, że my sobie pozwalamy na to ograniczenie, czyli co my tu mamy? Śmiech, radość innych, świętowanie razem z innymi, tego, co nam się udaje, wdzięczność, dla Was napis. Wszechświat przynosi mi wszystko, czego potrzebuję, żeby czuć się błogosławionym, więc może warto dziś się zastanowić. <sighs> Czego potrzebujecie i co macie, żeby czuć się osobami błogosławionymi. Pozdrawiam. Bliźnięta. Piątka kielichów. Bliźnięta dzisiaj trochę skupiają się na negatywach. Bliźnięta trochę zwracają uwagę na to, co się nie udaje, być może na jakieś takie destrukcyjne emocje tęsknoty, żalu, smutku. To może się dziś pojawić. Natomiast nie przejmujcie się tym, każdy ma taki dzień, czasem się to pojawia, po prostu nie musimy ciągle się śmiać, nie musimy ciągle być osobami radosnymi, nie docenilibyśmy tego szczęścia, dlatego czasem pojawia się smutek. <laughs> I tak trochę jest. Albo skupianie się na negatywach. To, co jest dla Was radą. Ruszę do przodu, kiedy czas będzie właściwy. No i oczywiście sąsiad zaczyna mi wiercić. To jest po prostu klasyczne w momencie, kiedy ja robię czytania. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. Czyli pamiętajcie o tym, dajcie sobie ten czas na to, żeby przeżałować, przesmucić się. Nie uciekajmy od tych negatywnych emocji. Im szybciej w nie wejdziemy i zaprzyjaźnimy się z nimi, tym szybciej one uciekną, a my ruszymy do przodu. Tacy oczyszczeni. Tego Wam życzę. Pozdrawiam. Okej, rak. O, świetnie, rak i rydwan. No po pierwsze to mogą być jakieś rozjazdy, wyjazdy, potrzeba przesunięcia się i tak dalej. Natomiast to jest w ogóle Wasza karta, więc uważam, że dzień bardzo dobry dla Was. Dziś w decyzjach, które musicie podjąć, ukierunkowanie się, wymagana jest pewność siebie od Was i tej pewności Wam życzę. Mam nadzieję, że bardzo łatwo przyjdzie Wam uzyskać to, czego pragniecie i będziecie wiedzieli, jakim sposobem to zdobyć. Ruszam do przodu właśnie z pewnością. Pozdrawiam. Lew. Dziewiątka denarów. No, fajnie. Otaczanie się luksusem, można powiedzieć. Dzisiaj tak to widzę, żeby rzeczywiście na ten luksus sobie pozwolić. Oczywiście dla każdego ten luksus jest czymś innym, ale dla mnie luksusowe jest to, jak mogę sobie wziąć kąpiel z ulubionym olejkiem na przykład. Dla jednego to jest kupić sobie samochód, nie wiem, za 300 tysięcy złotych, prawda? Więc każdy tam ma swój próg luksusu, ale dzisiaj warto sobie na ten luksus pozwolić. Jakoś tak zadbać o siebie, zadbać o swoje ciało, przyjemności fizyczne, że tak powiem, i takie przyjemności życia codziennego warto tutaj wziąć pod uwagę. Daję sobie tyle czasu, ile potrzebuję, żeby właśnie o siebie zadbać, więc postarajcie się. Dajcie sobie ten czas, pozwólcie sobie na to. Pozdrawiam. Panna. Co tu mamy? Ósemka kielichów. Panna musi zaakceptować, że być może wewnętrznie czuje jakiś dysonans. Bo ósemka kielichów mówi o tym, że pojawia się taka jakaś dziwna emocja, takie uczucie z tyłu głowy, że Okej, nie do końca mi się podoba sytuacja bądź miejsce, w którym się znalazłem. A może miało mi się podobać i teraz, nie wiem, czuję taki dysonans w związku z tym, trochę taki rozerwany jestem, no wolałbym się stąd stracić, iść gdzie indziej i tak dalej. Okej, to jest normalne, czasem tak jest, czasem coś, co miało spełniać, nie spełnia. Jeżeli pojawi się dzisiaj takie uczucie, pozwólcie sobie na akceptację tego uczucia, nie próbujcie go wypierać, nie przekonujcie się do czegoś na siłę. To jest dzisiaj dla Was bardzo ważne. Akceptuję moją sytuację bez wyrzeczeń może, albo jak to przetłumaczyć? No, nie udaję, że tej sytuacji nie ma. Biorę to na klatę, nie czuję się dobrze, nie zgadzam się na to. To jest też karta asertywności jak najbardziej. Zaufajcie swoim uczuciom. Pozdrawiam. Dalej mamy co? Wagę. O, paź kielichów. Taka chwiejność emocjonalna troszkę, nadwrażliwość mi się tutaj pokazuje. Natomiast to są też jakieś takie odświeżające uczucia, które dziś się mogą pojawić. Pozwólcie sobie na nie, nawet jeżeli macie 50 lat, nawet jeżeli macie 60 lat, 70. Dlaczego? Jestem tak młoda, jak wybieram się czuć, albo może inaczej. Wiek nie ma znaczenia, ważne jest to, jak ja się czuję, a dzisiaj duchem czuję się młody, więc sobie na to pozwalam. Czyli pozwólmy sobie na ten powiew świeżości, pozwólmy sobie na te emocje, pozwólmy sobie zapomnieć o tym wieku i skupić się na tym, co jest w naszym wnętrzu, bo tutaj coś może odżyć dziś i dobrze byłoby no wziąć ten kielich i być troszkę tym paziem i dać się ponieść tym emocjom. Natomiast, tak jak mówię, może też ogólnie dzieci mogą się tutaj też zaznaczać, młode osoby wokół Was, ale nie bójmy się rozerwać. Nie dawajmy na siebie tej okowy wieku. To jest coś, o czym dzisiaj macie zapomnieć i po prostu dobrze się bawić. Pozdrawiam. Okej, Skorpion? Rycerz denarów. Być może rutyna się tutaj pokazuje, być może praca, dom, kolacja, spanko. Może tak być. Rycerz denarów także zaleca cierpliwość w tym, co robicie, bo nie wszystko przyjdzie od razu. Taki dzień może być troszkę powolny, trzeba się starać, trzeba działać praktycznie, ale w związku z tym, że jest to karta dnia, widzę to optymistycznie, to jest po prostu rutyna. Zasługuje na bezpieczeństwo finansowe. Ja zawsze tutaj zmieniam na bezpieczeństwo w ogóle. Ja chcę się czuć bezpiecznie, to robię wszystko, żeby się tak czuć. I dzisiaj ten komfort jest wskazany. Pozdrawiam. Okej, dalej mamy strzelca. Trójka denarów. Strzelec powinien się otworzyć na współpracę. Strzelec niech nie boi się tej współpracy, niech mu na głowę nie wejdzie.
Może warto też wyjść z jakąś propozycją do innych, może warto też innym pokazać to, co robicie, może właśnie dostaniecie wsparcie z zewnątrz i to gdzieś otworzy Wam kolejne drzwi. Kiedy pokazuję moją pracę, inni wspierają mnie w tym. Czyli powiedzmy, co robimy, jak robimy, może rzeczywiście potrzebujemy wsparcia, może warto tutaj zapytać o poradę, bo cała ta sytuacja najprawdopodobniej dziś może przewyższać Wasze pojedyncze możliwości, więc nie bójcie się otworzyć na współpracę, nie musicie wszystkiego robić sami. Pozdrawiam. Koziorożec na dziś. Rycerz mieczy. No, taka kłótliwa atmosferka może mi się tutaj pokazywać. Ogólnie rycerz mieczy to jest osoba o lotnym umyśle, osoba, która wie, czego chce, osoba, która dąży do pewnego wzorca, do idealistycznego trochę, ale dąży i jest w tym przekonująca. Natomiast jeżeli to jest karta dnia, to może być to dzień, kiedy wszystko rzeczywiście się udaje przez wasz upór, ale za tym idzie też brak delikatności. I możecie być tacy trochę kłótliwi, tu na kogoś tam warknąć troszkę, no to proszę zwrócić uwagę, nie chcemy ranić bliskich. Wybieram moje bitwy ostrożnie. Proszę też, jeżeli są jakieś papierologiczne sprawy i tak dalej, dziś coś do załatwienia, czytajcie, orientujcie się i bądźcie takim bystrym umysłem, ale tak jak mówię, zalecany jest dystans, nie wchodzimy w potyczki słowne, raczej staramy się zachować obiektywne spojrzenie. Pozdrawiam. Ryby, nie ryby, przepraszam, wodnik. No i wodnik ma siłę. I teraz to mogą być sytuacje, które wymagają od Was tej siły, ale później możecie sobie pogratulować, dałem radę. Czyli nie musi to być łatwy dzień. Ale siła ogólnie mówi o takim naszym samopoczuciu, kiedy my gdzieś tam przezwyciężamy siebie tak naprawdę i dzięki temu jesteśmy mocniejsi. Potrafię radzić sobie ze wszystkim, co staje na mojej drodze. Czyli rzeczywiście to jest taka potrzeba przezwyciężenia pewnych problemów, ale najczęściej to jest nasze wewnętrzne spojrzenie na niektóre sprawy. I dzięki temu my wzrastamy, jesteśmy coraz silniejsi. I tego Wam życzę, bo takie coś dzisiaj wokół Was się pojawia. To może być też jakaś osoba spod znaku lwa, która dzisiaj będzie mocno wokół Was zaznaczona. Pozdrawiam. I ryby. O, ryby i śmierć. No przede wszystkim warto wejść w tę energię śmierci, nie bronić się przed nią, bo to są jakieś zmiany. I tutaj coś trzeba odpuścić, a zaraz pojawi się nowa propozycja. Tylko najpierw trzeba odpuścić i zaryzykować, więc dzisiaj może warto się zastanowić nad tym, co już zostawiamy, w co nie warto inwestować energii, co już warto zakończyć. Nie bać się tego momentu przejścia, bo zaraz przyjdą nowe propozycje, zaraz wyłoni się coś nowego, będą nowe pomysły. Ten moment przejścia może być trudny, natomiast nie ma sensu zostawać przy tym, co już jest spełnione, nie ma sensu dawać energii też w rzeczy martwe, prawda? Dlatego trzeba sobie to przemyśleć, przeanalizować i rzeczywiście podjąć pewne kroki. Odpuszczam i witam nowy początek. Dokładnie tak. A to może być również skorpion zaznaczony wokół Was dzisiaj bardzo intensywnie. No cóż, życzę Wam miłego dnia i pozdrawiam serdecznie.